Kasiu, bardzo miło Cię widzieć. Ostatnio chyba rozmawiałam z Tobą około 2 lat temu. Ty rzadko pojawiasz się na show biznesowych imprezach. Rozumiem, że MMC jest wyjątkiem.
Tak, ja jestem ich wielką fanką i to jest niezwykły duet i też wspaniali ludzie, których poznałam bliżej. Także jak gdyby stanowią tak bardzo fajną i ciekawą w ogóle linię mody, że jestem absolutnie przekonana, że będzie tym razem super pokaz i duży sukces. Tym bardziej, że już było widać zdjęcia Lary Gessler w tym, co będzie dzisiaj zaprezentowane i naprawdę jest imponujące.
Co w takim razie słychać u Ciebie zawodowo?
U mnie zawodowo bardzo dobrze, dziękuję. Ja zajmuję się tym, co robię od wielu, wielu, wielu lat, czyli pracuję z ludźmi dla ludzi. Dzieje się coraz więcej, praca jest bardzo intensywna, więc nawet nie zauważyłam, że minęły te 2 lata, kiedy my ostatnio rozmawiałyśmy, bo faktycznie czas goni i nawet pędzi, więc nie miałam w ogóle też czasu bywać w takich miejscach, bo też bardzo dużo wyjeżdżam.
To w takim razie dokąd następny wyjazd?
Mam nadzieję, że do Azji uda się jeszcze w tym roku.
Tak jak wspomniałaś, bardzo dużo się zmieniło. Nie widziałyśmy się 2 lata i chciałam Cię zapytać, jak Ty w ogóle na przykład zareagowałaś na zwolnienie Tomka Kammela z Telewizji Polskiej i czy macie kontakt?
Nie śledzę tego, co się u niego dzieje. Jestem przekonana, że gdzieś znajdzie swoje miejsce.
Tak jak chyba każdy z nas.
Dokładnie tak. Czasy są takie bardzo zmienne i to, że kiedyś byliśmy w jednym miejscu przez wiele, wiele lat, to już nie jest tak i każdy z nas zmienia te miejsca, więc to jest chyba coś normalnego.
Podobno zmiany są potrzebne.
Oj tak, <laughs> ale ja bardzo nie lubię tego powiedzenia, co nas nie zabije, to nas wzmocni, bo tego troszeczkę jest za dużo w życiu, <laughs> więc takie pozytywne zmiany.
Takie pozytywne zmiany, dokładnie. To tu stawiamy kropkę. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. No i do zobaczenia, mam nadzieję, szybciej niż za 2 lata.
Tak, do zobaczenia, trzymaj się, dziękuję.